Miałem długo oczekiwany urlop. Zarezerwowałem domek nad jeziorem, zapakowałem plecak i wyruszyłem w drogę. Nie miałem ochoty na towarzystwo, chciałem tylko odpocząć od zgiełku miasta i pracy. Po kilku godzinach jazdy dotarłem na miejsce. Domek był skromny, ale przytulny. Miałem do dyspozycji kuchnię, łazienkę, sypialnię i salon z kominkiem. Na zewnątrz było cicho i spokojnie. Tylko szum wody i śpiew ptaków. Pierwszego dnia poszedłem na spacer po okolicy. Odkryłem, że niedaleko była mała wioska, gdzie można było kupić podstawowe produkty. Ludzie byli mili i uśmiechnięci, ale zauważyłem, że unikali rozmów na temat domku nad jeziorem. Kiedy pytałem o historię tego miejsca, zmieniali temat lub wymawiali się pilnymi sprawami. Zdziwiło mnie to, ale nie przywiązywałem do tego większej wagi. Drugi dzień spędziłem na czytaniu książek i oglądaniu filmów. Wieczorem zapaliłem kominek i usiadłem na kanapie z kubkiem herbaty. Nagle usłyszałem dziwne dźwięki dochodzące z piwnicy. Były to jakieś stuki, skrzypienia i szepty. Początkowo myślałem, że to zwierzęta lub wiatr, ale im dłużej słuchałem, tym bardziej się niepokoiłem. Postanowiłem sprawdzić, co się dzieje. Zszedłem po schodach do piwnicy. Było tam ciemno i wilgotno. Zapaliłem latarkę i rozejrzałem się dookoła. Nie widziałem nic niezwykłego, tylko półki z narzędziami i starymi gratami. Skierowałem światło w stronę źródła dźwięków. Zamarłem w przerażeniu. Na ścianie wisiały zwłoki ludzkie. Były to ciała poprzednich wynajmujących domek. Każde z nich miało na szyi dziurę od gwoździa, którym było przybite do ściany. Na ich twarzach widniał wyraz strachu i bólu. Niektóre były już w stanie zaawansowanego rozkładu, inne wyglądały na świeższe. Zanim zdążyłem się ruszyć, poczułem silny cios w głowę. Upadłem na podłogę i straciłem przytomność. Obudziłem się z bólem i zawrotami głowy. Byłem przybity do ściany obok innych ofiar. Przed sobą widziałem właściciela domku, który uśmiechał się szeroko. Witaj w moim prywatnym muzeum, powiedział. Lubię kolekcjonować pamiątki z moich gości. Nie martw się, nie będziesz sam. Mam już następnych chętnych na urlop nad jeziorem.